Przygody ekipy w Tajlandii. Jesteśmy teraz za tajskim domem. Chcę wam pokazać też taką stronę, taką mniej rajską część wyspy, czyli życie normalnych ludzi w tej części wyspy, codzienne życie.
Mhm. Codzienne życie.
You living here?
Yeah.
And this is uh, for a fight? Or...
Yeah, fine.
Oh my god. Tutaj no walki kogutów są naprawdę rzeczą taką bardzo yy, kontrowersyjną.
A nie spotkałem się z tym jeszcze tutaj.
To jest hardcore, nie?
Po chwili przyszedł mąż Tajki, aby oprowadzić nas po domu.
Może, może coś...
No to słuchajcie, mamy taki mały domek. Tu sobie śpi and this is uh, house inside. O kurde, czekaj, to to jest naprawdę ciekawe, słuchajcie.
Też trzeba było sobie zbudować, nie? Prawdopodobnie raczej.
Sypialnia, patrzcie. O! And this is... Ej, to jest bardzo ciekawe, słuchajcie. A, this is...
Patrząc z zewnątrz, nie powiedziałbym, że w środku tak to wygląda, tak całkowicie szczerze.
A, kitchen, kitchen. A, i tu jest taki elektryczny wok, wok elektryczny.
Czyli wok to jest po prostu taki.
A, i normalnie pasta do zębów, wszystko. Nie to, co my mamy.
Miseczka, woda.
Dowiedzieliśmy się, że małpy...
Życa.
Okay, so monkey jak help you
Yeah. Yeah.
Nie.
to, to, to take coconuts.
Yeah.
Monkey go and...
Yeah.
Czyli małpy normalnie pomagają po prostu, one pracują.
Udaliśmy się też na wodospady, ale...
Ej! Uschnął!
Nie gadaj.
Uschnął wodospad! Koniec! Zobaczcie teraz z mojego filmu rok temu, jak to wyglądało.
Nie ma, nie ma, nie ma wody na pustyni.
Ej, ale jaja!
Nie ma wody, nie ma wody.
W tym miejscu tam normalnie była bardzo piękna, czysta woda, ludzie się kąpali, a teraz jakieś bagno.
Tutaj? Bagno.
Dominik, chodź tutaj w tej chwili, co ty robisz?
Domin!
Możemy się skupić na tym, gdzie jest Dominik?
To są prawdziwe liany, na których oczywiście można się huśtać. Czym są liany?
Liany to pasożyty. Domin!
Teraz ty, do góry.
How high you go?
Czyli ty jest... Patrz to! Patrz, to jest vibe. Ej, Domin, uważaj, stary, patrz tu.
Ej, ej! O kurna, mrówki mnie oblazły całe.
Tak, tak, bo tu jest mega dużo mrówek i węży.
Ej, bez kitu! Ała, ała. Ja już nie chcę lian.
Wow.
Ja już nie chcę lian, mrówki mnie oblazły całe.
Latają tu wszędzie!
Wydupcę się i tyle z tego będzie.
Ej, ej, kury się solidnie wydupcył. Wydupcyło go z kapci. Ej, a ja mam takie zdjęcie. Co się stało? Boże, co boli? Ej, to jest, za, to jest zagłuszanie śmiechem bólu.
E, to
Czy to się przynajmniej nagrało?
Nagrało się?
Chyba nie.
Ej, ale fajna, nie? Bo taka dzika teraz, zaznaliśmy trochę dzikości tej dżungli.
Taką dżunglę właśnie chciałam zobaczyć.
Wspólnie poszliśmy do solidnej tajskiej restauracji.
Ja bardzo kocham brokat, kochani, mamy tutaj naprawdę ciekawy... Ale tu... Tu jest jakaś kulka. Ej, to naprawdę smakuje jak mango sticky rice. Co to jest za kulka?
Lód.
Kulka z lodem. Kochani, mamy tutaj już nasze jedzenie. Jakieś fajne wrapy, coś tutaj, no wygląda pięknie. A teraz próbujemy frytkę. Oczywiście są totalnie nieostre, bo tak powiedzieliśmy. Mam nadzieję, że to nie jest chili.
Pyszne.
Śmieszne, że jest to spięte y, y, bie, do bielizny spinaczem.
Tutaj mamy sos chili, tutaj mamy sos y, czosnkowy, a tutaj to się je tak, że się moczy, się moczy w tej przyprawie.
Tak. Bo tu jest garlic i coś. Jest to pyszne, hej, hej, hej. Dużo y, sałaty, y, kurczaczek, cebulka, jakiś fajny Przyprawy?
Czy po prostu wrap zwykły.
No, nie jakiś zwykły. W ogóle to jest taka restauracja bardzo zeuropeizowana, uważam. Dobra, sprawdźmy ten ryż tylko, jak smakuje. Totalnie, normalnie. Spróbuję takiego fish cake'a.
A ty masz innego, ale to trzeba, wiesz, wymieszać, to trzeba tak zrobić.
Powiem tyle. Solidne jedzenie. To jest coś niesamowitego. Jesteśmy teraz w dużo lepszej willi niż nasza. Okej. So this is better villa than ours.
Pan okazał się deweloperem i wynajmuje takie wille turystom.
Ale ten widok, widok tutaj bije wszystkie widoki tej wyspy.
Jesteśmy na solidnym, wielkim, gigantycznym targu. Zasada jest taka, patrzymy, czy jest lodóweczka.
A zaraz obok odbywał się mały koncert.
O.
Pozdrawiamy serdecznie ze słonecznego Koh Samui. Brawo!
Mamy tutaj również najbardziej śmierdzący owoc na świecie, czyli durian. Tak wygląda.
Można zeżreć tego kepsa.
Jem kebaba. Kochani, kurczak, ketchup i czosnkowy. Lecymy.
Wikunia Big Test.
Mięso bardzo dobre, ale coś tu jest takiego dziwnego.
Dziwne.
Nie smakuje jak kebab.
Nie smakuje jak kebab. Bo ten kurczak jest chyba całkowicie inny.
Ogólnie dla mnie mega dobre.
dziwny, Ale jest inny, bardzo zupełnie inny niż w Polsce.
Nie ma tu żadnego składnika, który by znalazł się.
Bo może masz inne.
Spicy. Solidnie.
Naprawdę dobry kebab.
Kochani, na targu jedną z ulubionych rzeczy dla mnie jest Thai tea. Jest to z mlekiem, więc stestuję to ja. Stestowanie to jest za dużo powiedziane, bo ja już to próbowałem, jest to po prostu pyszne.
To jest miodowa lemoniada.
Ty.
Tajska herbatka. O!
A mogę twojego, bo tu jest bez mleka.
Możesz, jakby to jest chyba mój ulubiony napój tutaj, naprawdę.
Pierońsko intensywny smak, to jest solidne.
Giga słodkie są.
Nie, nie. To jest yerba mate.
tajska
Zauważyliśmy takiej wielkości jaszczurkę. Wałęsała się i po prostu chcemy teraz razem z wami ją...
O, dobra, jest wielka.
Chodź. I najgorsze jest to, że nie wiadomo, gdzie ona teraz jest, wiecie?
A one wydają jakiś dźwięk?
Nie.
Tak.
To nie, nie jest wkrętka, mam Wideo nagrane.
no wiem. No dobra.
Jest, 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 jest.
Taka jest.
Pokaż, pokaż.
Cicho, Tam jest y, ściana, nie wyjdzie. Ty stoi jedna...
Zadupca bardzo szybko.
Posłuchaj mnie. Słuchaj, jedna osoba stoi tu, Dawid stoi tam, ja st... Nie, ale ona...
Chodź Fausti, idziemy na imprezę.
Fausti, pomóc.
Idziemy na imprezę.
O, Dominik, ty się jeden normalny, bo ja się akurat jaszczurki nie boję.
Ale nie, ja się też nie boję.
jest Taka jaszczurka.
On mnie manipuluje.
Ojej, jaka piękna!
On jest...
U mnie nie ma.
Mordzia, za, za blisko, za blisko. O, bliżej jest! Bliżej! Jak w grze! Była tu, zaglądam, jest tu.
Pokaż.
Ej, dobra, Przemo, lecisz.
Bartek.
Ale gdzie?
Jest, o kur...
Patrz, patrz, patrz.
Gdzie?
Nie ruszaj się.
Macie?
Tylko nie krzycz. Oj, w dupce.
Ale ona szybka jest.
Jest! O, dobra, o, w dupę, o!
O ja! Cisza! Ona się boi! Cicho!
A może
nie, ona dobra, Dobra.
już.
Poczekaj, gdzie ona poszła? Nie bój się jej.
Czy się nie boję? To nie spadnie z O kur... Dobra, super trzeba. Ale jaja. Ej, jak tu będzie od razu, bo... Tam jest, jest, tam jest, tam jest, tam.
Ej, dalej jest otwarty, czy nie?
A tak szczerze, ja myślałem, że oni cię wkręcają i pokazałem ci w ogóle randomowy filmik na telefonie z tą jaszczurką. O kurcza.
Przyszedł czas, żeby również zobaczyć imprezę tajską.
Razem z tym stypiarzem,
Jestem stypiarzem!
Kolejnego dnia udaliśmy się w pewne malownicze miejsce.
Na takim czymś jeszcze nie było. Pięknie.
Yeah!
No i zobaczcie, dokładnie tak to wygląda.
Ładnie.
Ale powiem wam taką rzecz, że faktycznie jak rok temu tu byłem, to ja byłem cały mokry, było dwa razy cieplej niż teraz.
Yeah.
Patrzcie tu, patrzcie tu! I teraz uwaga!
Nie no, to jest Instagirl Fest.
Ale jak to się udupcy, to jeszcze czeka na mnie druga w sumie, to może nic się nie stanie.
A co ty tak chodzisz jak fajtłapa?
Boję się bardzo.
Przemek fajtłapa.
Tego w ogóle nie było rok temu.
Szczerze?
To wszystko jest tu nowe. Zobaczcie, tam normalnie pijesz kawę w prawdziwym domku na drzewie. Zobaczcie, jak tu jest cudownie.
A główną atrakcją tutaj była tyrolka. A podczas nagrywania nutki z trzema królami trochę nas odkleiło.
Nie!
Bardzo chciałem zobaczyć, na czym polega Ladyboy Show.
Mam ślad!
Julita i Wika postanowiły nauczyć jeździć się na skuterze.
Nogi do góry! Nie, git, ogarnia. Ej, ona normalnie jeździ. Spokojnie.
Koniec, koniec.
Daję jeszcze szansę może.
Ej, dobry.
Ej, to jest git.
Ej, poszło dobrze.
Dobre to było.
Julitka mnie rozumie bez
Pierwszy raz dobra jazda.
Dawaj, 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 dawaj.
Wydupconko, ale po prostu z braku prędkości.
Kochani, zobaczcie, co stało się Dominikowi.
Lekka, lekka mini kraksa, słuchajcie, patrzcie.
No, nawet duża bym powiedział.
No, jednak trochę duża.
Popatrzcie. Już to miało... Y, tu jest najgorzej to wygląda. Na piasku niestety Dominik się wywalił.
Jeszcze jest kwestia skutera, bo też oczywiście oberwał. Prawa strona, patrzcie, jaka ładna. O.
No.
Solidnie. Tu lipa.
O lala.
Tu lipa.
Oj, no.
Tu jeszcze plasticzek.
Ajajaj, no tu też, no. Kurde.